W tym wideo chcę Wam pokazać Leathermana, który spełnia wszystkie warunki, które spełnić musi multitool tej firmy, ale jest niewielki, lekki i kompaktowy. A będzie to Leatherman Rev. Zanim jednak zacznę o tym toolu, przypominam Wam, że aby być na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się z naszymi produkcjami wideo, wystarczy, że zasubskrybujecie nasz kanał na YouTube. Na początek chcę Wam powiedzieć, dlaczego jest to jeden z moich ulubionych modeli Leathermana, mimo tego, że oprócz tego mam również Charge'a. Otóż ten Leatherman towarzyszy mi zawsze, na przykład w moim plecaku, bądź znajdzie miejsce w moim samochodzie. Tak jak powiedziałem na początku, jest lekki, kompaktowy, ale ma wszystkie wymagane od takiego urządzenia narzędzia. Kontynuując wątek narzędzi, jest ich tutaj 14. Ktoś z Was może powiedzieć, że to niewiele. No ale są to wszystkie podstawowe narzędzia, dlatego ten Leatherman przyda się naprawdę w bardzo wielu sytuacjach. Szkielet i narzędzia tego Leathermana zostały wykonane ze stali nierdzewnej. Dodatkowo poddano je profesjonalnej obróbce termicznej, dzięki czemu mają one odpowiednią twardość do pełnionych przez siebie funkcji. Przechodzimy zatem do konkretów i otwieramy naszego Reva. Mamy tutaj zatem kombinerki standardowe, a także kombinerki płaskie. Tuż za kombinerkami znajduje się przecinak do drutu. Leatherman Rev, jak i inne Leathermany, objęty jest oczywiście 25-letnią gwarancją. Mamy ostrze nożowe. Zostało ono wykonane ze stali nierdzewnej 420HC. To urządzenie na przykład przyda nam się do przecięcia liny bądź naostrzenia patyka na ognisko. Ostrze nożowe zabezpieczone jest przed przypadkowym zamknięciem podczas pracy poprzez blokadę typu liner lock. No i przechodzimy do ramion. W pierwszym ramieniu mamy dwa śrubokręty. Duży śrubokręt płaski, a także śrubokręt Phillipsa, czyli potoczny krzyżak. Ramię numer 2. Mamy tutaj pilnik do drewna. Z drugiej strony pilnika znajdziecie niewielką miarkę w systemie calowym, a także metrycznym. Mamy tutaj również otwieracz do puszek i butelek, a także obecnie bardzo przydatne narzędzie, czyli ostrze do otwierania paczek. Na jednym z ramion znajdziecie również stalowy sprężysty klips, dzięki któremu będziecie mogli tego Leathermana przenosić na pasie bądź kieszeni.
Tak jak powiedziałem na początku, ten Leatherman jest naprawdę kompaktowy i lekki. A zapytacie, dla kogo? Otóż dla wszystkich tych, którzy szukają prostego multitoola. Na koniec dodam jeszcze, że jeżeli chcielibyście sobie tego Leathermana spersonalizować, bądź też podarować go komuś w prezencie i zrobić na nim napis, to możecie multitoola Leathermana Rev zamówić u nas również z grawerem. To tyle o tym toolu, a ja na koniec oczywiście zapraszam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter.